Cześć i czołem, witam Cię po raz kolejny na kanale Obstawiamy. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, to pomaga rozwijać cały kanał. Każdemu z osobna jestem wdzięczny, dzięki serdeczne. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. Nie będzie nudy, oczywiście będzie konkurs, oczywiście będzie promocja bez ryzyka przegranej na pierwszym kuponie, bo jest cały czas aktualna. Jeżeli ktoś by chciał przewijać do typów, to śmigajcie sobie tym suwakiem od razu do, do kuponów. My powiemy, znaczy ja powiem Wam tutaj o promocji, odpalimy konkurs i przejdziemy też na spokojnie do kuponów na dzisiaj. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny w Polsce bukmacher, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy. Tak jak widzicie na tym banerku, to możecie stworzyć pierwszy obojętny jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was dwieście złotych we freebecie do jednokrotnego obrotu po kursie dwa czternaście na całym kuponie. To jest naprawdę fajne warunki jak na, pro, jak na Polskę, polski rynek i, i na promocję powitalną. E, czyli po prostu no, nie musicie grać takiego kuponu, nie musicie grać za dwieście dwadzieścia osiem złotych. Po prostu możecie zagrać pierwszy obojętnie jaki kupon maksymalnie za dwieście dwadzieścia osiem złotych, ale to może być dycha, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was kasa we freebecie minus podatek, czyli macie tak jakby kupon bez ryzyka przegranej. Osoby zainteresowane, które jeszcze nie korzystały, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta w Betclicu to jest minuta i można tworzyć choćby coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na naszego Instagrama. Na samej grupie ponad sto tysięcy ludzi, tam naprawdę dużo się dzieje. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem i oczywiście lecimy z konkursem pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Zostawić subskrypcję kanału, to koniecznie. Zostawić łapę w górę pod tym filmem, to koniecznie. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszego gola w dzisiejszym meczu pomiędzy Breidjabikiem a Reykjavikiem. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej pierwszej piętnaście, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz możemy przechodzić powoli do meritum tego odcinka, czyli e, do kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. No i oczywiście kupony. Cztery kupony na dzisiaj, trzy kupony od osób, które już typowały na naszym kanale, podały po jednym kuponie i był to trafiony kupon. I jeden kupon od debiutanta i zaczniemy od tego kuponu debiutanta, od kuponu Jacka, bo tu jest grube granie, słuchajcie, tu jest grube granie za dwa i pół tysiąca złotych. Za cholerę bym tego... No ale ja to ja, za cholerę bym czegoś takiego nie zagrał za dwa i pół tysiąca złotych, ale Jacek chciał się tym podzielić, więc oczywiście wrzucamy. E, dwa i pół tysiąca na stawce, nierozbity dubel dwa sześćdziesiąt siedem, kurs ogólny pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem do wygrania, Robert Cup razy dwa, czyli C S-ik, e-sporcik, mamy zwycięstwo N C z handicapem minus półtora i... No i tego się boję, tego się boję, bo oczywiście, znaczy ja nie lubię dawać dokładnych wyników, czy to w tenisie, w setach, czy w e-sporcie, w C S-ie, bo no co to za różnica, czy faworyt wygra dwa do jednego. No tutaj po prostu chodzi o to, że E N S, czyli nasza polska ekipa, bo to jest oczywiście z, ekipa z, z dwoma polskimi zawodnikami, E N S Esports musi wygrać dwa do zera, po prostu dwa do zera, nie może oddać ani jednej mapy Eternal Fire, kurs jeden siedemdziesiąt osiem oczywiście fajny, ale moim zdaniem jest tutaj trochę ryzykownie. Do tego jest handicap plus półtora na Imperial, czyli Imperial musi wygrać minimum jedną mapkę z MOUZ i to mi się faktycznie bardziej podoba. E, oczywiście ja cały czas jestem laikiem C S-owym, ale na tyle, na ile śledzę, to też jakąś tam już powoli swoją opinię mogę wyrazić na temat przynajmniej tych najlepszych drużyn, bo tych niszowych tam z S A to kompletnie praktycznie nawet nie znam. No tutaj mamy propozycję za dwa i pół tysiąca złotych, ponad pięć koła do wygrania.
No co by nie było, trzymamy kciuki. Oczywiście kciuki są trzymane, Jacek, i liczymy, że będzie profit. Słuchajcie, teraz kupon od Piotra. Piotr podał do tej pory jeden kuponik, oczywiście go teraz widzicie. Kuponik trafiony, dziewięćset trzydzieści dwa złote profitu. Lecimy dalej za czterysta złotych na staweczce w Trebla, trzy siedemdziesiąt osiem kurs ogólny. Argentyna, Słowenia będą cztery sety, tak. No tutaj faworytem jest Argentyna. Lekkim faworytem zdaniem bukmacherów to jest oczywiście Liga Narodów w siatkówce, ale Słowenia zdaniem tutaj, zdaniem Piotra po prostu powalczy i minimum tego jednego seta urwie. Argentyna oczywiście może wygrać ten mecz przykładowo w stosunku trzy do jednego i ten typ po prostu wchodzi. Muszą być minimum cztery sety. Dalej mamy Szwecję, pierwszą ligę i tu mamy overka dwa i pół goli po kursie jeden pięćdziesiąt osiem. Jak sobie sprawdziłem, to faktycznie ta liga szwedzka jest dosyć overowa. Gefle średnią w tym sezonie dwa przecinek sześć gola w ich meczach, jeżeli chodzi o, yy, o gości też tak samo dwa przecinek sześć gola na spotkanie, więc dosyć overowo. No i tutaj po prostu Piotr liczy, że znowu będą brameczki, że będzie postrzelane i że minimum trzy gole zobaczymy. Dorzucony jest jeszcze Breidablik po kursie jeden siedemdziesiąt jeden, oczywiście ta Islandia, która ostatnio o dziwo bardzo fajnie wchodzi. Znaczy mówię o dziwo, o dziwo dlatego, że to jest nisza i moim zdaniem trudno celować, yy, znaczy celować, trafiać dobre kupony w niszy, ale tutaj co, co z Islandii się na, na kanale pojawia, to praktycznie wchodzi. Yy, tutaj mamy zwycięstwo faworyta, który po dziesięciu kolejkach ma dwadzieścia siedem punktów, grają z szóstym zespołem, z szóstym Reykjavikiem, szesnaście oczek po dziesięciu kolejkach, czyli jedenaście oczek różnicy, naprawdę dużo, a w golach to jest w ogóle przepaść. Breidablik trzydzieści jeden dwanaście po dziesięciu kolejkach, ofensywa naprawdę na wysokim poziomie. Reykjavik szesnaście dwanaście, więc tutaj no ba, o wiele, o wiele mniej goli strzelonych, e, defensywa bardzo, bardzo, na bardzo podobnym poziomie, przynajmniej na tym, e, na tym etapie rozgrywek i tutaj Breidablik jest faworytem, kurs jest też kuszący, więc tutaj mamy taką propozycję na trebelka na tysiąc trzysta trzydzieści złotych. Kolejny kupon to jest kupon od Krzysztofa, również jeden podany, jeden trafiony, siedemset dziesięć złotych profitu, teraz to widzicie. I dzisiaj Krzysztof jedzie e, za wszystko, czyli będzie tak, bo u nas na YouTube jest tak, jeżeli ktoś podaje kupony, gdzieś tam zjeżdża profit do zera, no to przybijamy sobie typerską pionę i, i dziękujemy za podawanie publicznie kuponów, yy, ale nie ma sensu dalej, nie? Więc jeżeli ktoś ma licznik na zero, przykładowo po dwóch kuponach, jak może mieć Krzysztof, no to już publicznie kuponów nie wrzucamy, więc tutaj albo wszystko, albo nic. siedemset dziesięć złotych na Outsiders, są faworytem w meczu z Forze, to jest też Robert Cup, to jest fajny, fajny turniej, warto go obserwować, jeżeli ktoś C S-em się interesuje, to na pewno będzie śledził ten turniej, czyli jeden siedemdziesiąt pięć na zwycięstwo, moim zdaniem leciutkiego, leciutkiego faworyta, do tego e, Prometeusz e, Patras, oczywiście e, Grecja, koszykówka, play-offu o trzecie miejsce i tutaj e, sytuacja wygląda tak, że w serii aktualnie jest dwa do dwóch. E, ostatnio na live gadaliśmy sobie, e, Prometeus grał z Larisą na wyjeździe i był na YouTubie zagrany handicap plus pięć i pół chyba na Prometeasa i gdzieś tam baliśmy się, że to nie wejdzie. Oni wygrali poprzedni mecz dziewięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć. Mental mocno po ich stronie, grają u siebie, są faworytem, więc jest po prostu zwycięstwo faworyta na, na kuponie od Krzysztofa. tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery złote do zgarnięcia i ostatni kuponik na dzisiaj to jest kupon od Miłosza, również jeden podany, jeden trafiony, dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych profitu, wjeżdżany za pięćset złotych.
E, tutaj kurs nieco po, powyżej dwa siedemdziesiąt trebelku, jest jeden niski kurs, czyli po prostu zwycięstwo E N S, tutaj nie ma handicapu, tak jak na jednym z kuponów był handicap minus półtora, e, tutaj po prostu muszą wygrać. Czy to będzie dwa zero, czy to będzie dwa jeden, nieważne. Mają wygrać po prostu mecz z Eternal Fires. E, jest dokładny wynik na, na Furię z e, nine Z Teamem, dwa do zera po kursie jeden pięćdziesiąt, no i tu faktycznie to znowu jest to, że dokładny wynik. No jeżeli chodzi o mnie, to ja bym tego nie zagrał, w ogóle bym olał ten mecz, oczywiście na zwycięstwo Furii, która jest mocnym faworytem, jest jeden jedenaście, więc w ogóle bym olał ten mecz, no ale tutaj to jest kupon Miłosza, więc mogę tylko opowiedzieć, co on tutaj ładuje. Ładuje dokładne zwycięstwo dwa do zera dla Furii i jest jeszcze overek półtora gola dorzucony z Arabii po kursie jeden pięćdziesiąt dwa. Najwyższy kurs na kuponie na overka półtora gola, no to, to naprawdę jest fajna sprawa, bo overki półtora po takim kursie, oczywiście jeżeli wchodzą, to jest fajna sprawa. No i tutaj, tak jak widzicie, tak jak mówiłem, nieco powyżej dwa siedemdziesiąt kursu, pięć stów na kuponie i trzymamy za to kciuki. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że na dzisiaj to było na tyle. Mamy cztery kupony, plus ten oczywiście promocyjny, który był na samym początku filmu, z grupy wyciągnięty. Oczywiście pamiętajcie, że są propozycyjni gracze, wszystko może się usrać, wszystko może pójść do kibla, nic tu nie ma pewnego, nigdy nie było, nie ma, nie będzie, nikt nie będzie wam gwarantował, że coś na pewno wejdzie na sto procent, absolutnie nie. Jeżeli ktoś tutaj przychodzi z takim założeniem, to ma założenie błędne i lepiej yy, gdzieś tam w głowie sobie ustawić to, to założenie poprawne, że tu żadnej gwarancji nigdy nie będzie. Pamiętajcie o tym, traktujcie to jako zabawę, to ma być czysty fan, dodatek do życia, nie sposób na zarobek czy biznes. Pamiętajcie o tym, wszystko jest dla ludzi, ale z rozwagą. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie i dzięki, że, że byliście do samego końca. Pozdro, dobrego ziomka, nara!